We wtorkowym podcaście: Prezes Orlenu kupił pakiet akcji? Aktualizacja rekomendacji dla Dadelo, chorwackie apartamenty kością niezgody, omyłka pisarska warta miliony, Sześć spółek z formacją objęcia hossy i kulturalna rekomendacja tygodnia. Na liczby dnia zaprasza Piotr Zając. Jeśli lubisz Liczby Dnia, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Dla Ciebie to tylko jedno kliknięcie, dla mnie ogromne wsparcie w rozwijaniu kanału. Z góry dziękuję za pomoc. Dzień dobry Państwu, jest wtorek, 23 września, to jest 266 dzień tego roku. Dziś mija dokładnie 20 lat od debiutu spółki PGNik na warszawskim parkiecie. Trzy lata temu spółka ta została przejęta przez Orlen i nie jest już notowana. Natomiast płocki koncern radzi sobie całkiem nieźle. Od początku tego roku jego walory podrożały już o 90%, a dziś notowania zwyżkowały i cena przybliżyła się do wyznaczonego w sierpniu szczytu hossy. Zanim jednak opowiem o szczegółach wtorkowej sesji, mam dla Państwa ważny komunikat. Otóż partner dzisiejszych liczb, Dom Maklerski, BOŚ, zaprasza na konferencję o megatrendach rynkowych. Odbędzie się ona już niebawem, bo 2 października i będzie prowadzona w formule online'owej. Udział w wydarzeniu jest darmowy. Wystąpią bardzo ciekawi goście związani z rynkami kapitałowymi i geopolityką. Co więcej, Dom Maklerski Boś ma też promocje dla swoich klientów. Otóż na kontach IKE i IGZE do końca lutego 2026 roku prowizja w handlu ETF-ami wynosi 0%. Wszystkie niezbędne informacje dotyczące i promocji, i konferencji są pod linkami, które zostawiam w opisie i przypiętym komentarzu. A przechodząc już do wtorkowych wydarzeń giełdowych, WIG20 wzrósł dziś o 6,0% do poziomu 2819 punktów. Indeks dużych spółek pozostaje w układzie korekty poniżej średniej 50 sesyjnej. W gronie gigantów na plus wyróżniał się wspomniany już wcześniej Orlen. Jego akcje podrożały dziś o 3,3%, co było najlepszym wynikiem w portfelu WIG20. Kurs przebił dziś średnią 50 sesyjną, więc cena próbuje wyjść z już od połowy lipca. Korekty. Szczyt Hossy znajduje się na poziomie 88,94 zł, więc notowania są coraz coraz bliżej tego poziomu. Dziś, tak się składa, była informacja, że prezes zarządu pan Ireneusz Fonfara kupił 575 akcji spółki, płacąc 82,61 zł za jedną sztukę. W sumie zatem wydał około 47,5 tysiąca złotych. Słabiej w wig 20 wyglądał natomiast CD Projekt, jego akcje potaniały dziś o 1,9% i kurs wciąż pozostaje w układzie korekty, nie mogąc oddalić się od 50-sesyjnej średniej. Indeks MWIG-40 zyskał we wtorek procent i zakończył sesję na poziomie 7821 punktów, Wśród średnich spółek najsilniejsze nominalnie były PEP i ASECO Southeastern Europe. Ich notowania zyskały dziś po ponad 5%. Z obu spółek nie było jednak żadnych oficjalnych wieści. Warto dodać tak od strony technicznej, że cena akcji ASECO po raz drugi w trwającej korekcie zawraca w górę. Na linii średniej 200 sesyjnej, czyli umownej granicy, Hossy, SWIK 80 był dziś najsłabszy wśród głównych indeksów Warszawskiej Giełdy, stracił 38% i cofnął się do poziomu 30 231 punktów w gronie podmiotów o małej kapitalizacji. Na plus wyróżniały się dziś Kreotech i Elektrotim. Akcje Kreotechu ustanowiły ATH 348 zł. Elektrotim wzrósł o 3,4% przebił 50-sesyjną średnią, a na MACD pojawił się cykliczny sygnał zwrotu. Z obu spółek nie było dziś żadnych komunikatów. Słabiej we zwigu wyglądało Dadelo. Akcje potaniały o 2,9%, a na oscylatorze MACD pojawił się cykliczny sygnał zwrotu, ale w przeciwnym kierunku niż w przypadku ElektroTimu. Tu warto dodać, że Trigon obniżył rekomendację Skupuj, dotrzymaj dla tej spółki, ale wycenę podwyższył z 60 na 68 zł. Rekomendacje wydano w ramach giełdowego programu wsparcia pokrycia analitycznego w skrócie PWPA. Dziś na zamknięciu akcji Dadelo kosztowały równe 60 zł. Ponadto wśród maluchów cały wczorajszy wzrost oddało echo investment, a Wielton spadł o 3,6%. Producent przyczep i naczep poinformował wczoraj, że raport półroczny opublikuje później niż pierwotnie komunikował, mianowicie nie 25 a 30 września. Wśród spółek spoza głównych indeksów wyróżniał się dziś Dekpol: akcje podrożały o 8,9% i cena przetestowała szczyt Hossy. Czyli 77 zł. Wczoraj wieczorem spółka opublikowała raport półroczny. Skonsolidowane przychody ze sprzedaży sięgnęły 846 milionów złotych wobec 687 milionów rok temu. Mocniej wzrosły też walory i firmy, a konkretnie o 6,2%. I tutaj ciekawa sytuacja, bo wczoraj był komunikat, że członek Rady Nadzorczej sprzedał 13 tysięcy akcji po 30 zł i kupił 130 tysięcy akcji po 30 zł. Dziś natomiast była korekta tego raportu mówiąca, że doszło do omyłki pisarskiej dotyczącej liczby akcji w transakcji kupna zamiast 130 tysięcy powinno być 13 tysięcy, czyli że kupił nie za 3 miliony 900 tysięcy złotych, a za 390 tysięcy. Spora różnica. Ponadto mocne zniżki zanotował dziś producent gier People can fly. Akcje spadły o 15,5% i wyznaczyły nowe historyczne minimum 4 ,12 zł 12 groszy ze spółki nie było jednak żadnych oficjalnych komunikatów. Warto jednak dodać, że w piątek na Steamie w trybie wczesnego dostępu pojawi się nowa produkcja PCF, czyli gra Lost Rift. Na konekcie Furore, przynajmniej na finansowym Twitterze, robiły dziś wieści od software Mansion, spółka pochwaliła się bowiem, że kupiła apartamenty w Chorwacji, podczas sezonu mają być wynajmowane, a poza sezonem mają służyć do pracy zdalnej dla pracowników spółki. Wśród komentujących zdania były ewidentnie podzielone. Jedni uważają, że fajnie, że można popracować zdalnie z fajnego miejsca, a inni uważają, że to nie fajnie. Nie wiem, jakie Państwo mają zdanie w tym temacie. Jeśli ktoś chciałby się wypowiedzieć, serdecznie zapraszam do sekcji z komentarzami. Dodam jeszcze, że NC Index wzrósł dziś o 30% do poziomu 281 punktów i kontynuuje trend wzrostowy. Jeśli chodzi o ogólne statystyki powtorkowej sesji dziś 41% spółek zakończyła dzień na plusie, a 34% na minusie, więc 7 punktów procentowych przewagi miały dziś byki. Obroty wyniosły dziś 1,4 miliarda złotych, więc trzymamy taki standard. Po wakacjach najwięcej wypracowano na Orlenie i to było 258 milionów. Co do makroekonomii, dziś poznaliśmy wstępne wrześniowe odczyty indeksów PMI dla gospodarek europejskich i amerykańskiej. Generalnie usługi mają się wciąż lepiej niż przemysł. I tak dla przykładu w strefie euro PMI usługowy wyniósł 51,4 punktu, prognozowano 50,5. Przemysłowy natomiast wyniósł 49,5 punktu przy prognozie 50,8. W USA usługowy PMI wyniósł 53,9, oczekiwano 54, a przemysłowy 52, czyli tu nie było zaskoczeń. Stopa bezrobocia w Polsce to jeszcze dodam w kwestii makroekonomii nie zaskoczyła wyniosła w sierpniu 5,5%. Co do walut, kurs euro do dolara testował dziś poziom 1,18%, złoty był stabilny. Na Wall Street poniedziałkowa sesja zakończyła się na plusach SP 500 zyskał wczoraj 4400% i poprawił ATH do poziomu 6698 punktów. Nasdaq Kompozyt wzrósł o 0,7% i ustanowił rekord dokładnie 22801 punktów. Gwiazdą poniedziałkowej sesji w Nowym Jorku był dostawca automatycznych urządzeń testujących spółka Teradyne. Akcje podroszały aż o 12,8% i kurs znalazł się najwyżej od stycznia tego roku. Powód? Analitycy firmy inwestycyjnej Saskahana Financial podnieśli wycenę walorów ze 133 na 200 dolarów. Swój optymizm tłumaczą m.in. oczekiwaniem na pozytywne efekty współpracy spółki z tajwańskim gigantem branży półprzewodników TSMC. Wczoraj na zamknięciu walory tej kosztowały 135 dolarów. Dziś sesja w USA zaczęła się od lekkich zniżek, rzędu 0,2% dla obu wspomnianych indeksów. Na rynkach azjatyckich nastroje były we wtorek mieszane. Liderem był tajwański Tai X, który zyskał 1,4%. W dole tabeli drugi dzień z rzędu był Hang Seng, i dziś stracił 0,7%. Dodam jeszcze, że giełda w Tokio pauzowała dziś z uwagi na obchody święta równonocy jesiennej. W Europie dominowała we wtorek zieleń, a FIG-20 był w połowie wzrostowego peletonu. Co do surowców, ropa WTI podrożała dziś do 63,9 dolara za baryłkę. Złoto poprawiło ATH do poziomu 3790 dolarów za uncję. Bitcoin stabilizował się w rejonie 113 tysięcy dolarów. W ramach ciekawostek statystyczno-technicznych dziś coś z podręcznika japońskich technik, a mianowicie... Lista spółek, na wykresach których pojawiła się dziś formacja objęcia Hossy. Jest to formacja składająca się z dwóch świec. Pierwsza ma spadkowy korpus, druga wzrostowy. I ta druga w całości obejmuje pierwszą, czyli jej otwarcie jest niższe niż poprzednie zamknięcie, a zamknięcie wyższe niż poprzednie otwarcie. Gdy układ taki pojawia się w trendzie spadkowym, jest to, zgodnie z japońskim podręcznikiem, potencjalny sygnał zmiany trendu. Po wtorkowej sesji taki układ pojawił się na wykresach sześciu spółek. Z indeksu WIG i są to Cyfrowy Polsat, Mirbud, Monari, Polwax, Big Cheese Studio oraz Hydrotor. Co do środy, jutro poznamy odczyt indeksu Instytutu IFO w Niemczech, a także dane o sprzedaży nowych domów w USA. Bank Czech decyduje w środę o stopach, oczekiwany jest brak ich zmian. Co do spółek, raport pokażą jutro m.in. Grupa Azoty i Vivid Games. I na koniec tego odcinka, zgodnie z wtorkową tradycją, zapraszam na kulturalną rekomendację tygodnia. Tym razem polecam twórczość polskiego artysty rzeźbiarza Władysława Hasiora. Miałem przyjemność odwiedzić jego galerię w Zakopanem, i ekspozycja zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Jak ktoś z Państwa będzie w stolicy naszych tatr, to polecam odwiedzić to miejsce. A jak ktoś będzie nieco bardziej na północ, w Gorcach lub Pieninach, to na przełęczy Snoska, czyli całkiem niedaleko, można zobaczyć rzeźby artysty, mianowicie organy Hasiora. A jak ktoś z Państwa będzie jeszcze bardziej na północ, a konkretnie w mieście Södertälje w Szwecji, to można tam zobaczyć słoneczny rydwan polskiego artysty, czyli instalację, która przedstawia czterokonny zaprzęg ciągnący rydwany Heliosa. Są to monumentalne betonowe odlewy, które zdobią lokalny park od pięciu dekad. Nie miałem ich niestety okazji zobaczyć na żywo, ale nawet na zdjęciach robią wrażenie. I tu stawiam kropkę. Dziękuję za uwagę. Życzę wszystkim przyjemnego wieczoru i poranka. I słyszymy się w środę po sesji.